Dobry wieczór, a w zasadzie dzień dobry, bo pewnie oglądacie to za dnia, a nie w nocy. Witamy serdecznie w P L trzy Raport. Na początek co nowego, a pewnie już zauważyliście też. <laughs> Moi drodzy, co nowego, ten pierwszy dział, chociaż tutaj mamy tak naprawdę małe sprostowanie, nie co, tylko kto. Kto nowy, Patryk Łania, pewnie nikt ciebie jeszcze nie zna.
Nie, myślę, że nie. Myślę, że nie.
Całkowicie anonimowa osoba, nie mająca wspólnego nic z piłką, nie posiadająca swojego zespołu w P L trzy. Co ty tutaj robisz?
No właściwie nie wiem, przechodziłem, tankowałem paliwo i, i Mateusz mnie tutaj zgarnął, także mówię, kurczę, przyjdę, potrzebował pomocy i jestem.
I cię zgarnąłem. A tak, a tak na serio to w poprzednim odcinku żegnaliśmy Maćka. Ty tutaj w jego miejsce wskoczyłeś jako nasz stały ekspert i też osoba, która będzie przy organizowaniu ligi funkcjonowała. Ręce ci się trzęsą, z jakiego powodu?
Strasznie się denerwuję.
No tak myślałem, ale czym?
No to jest mój pierwszy raz przed kamerą i po prostu jest mi tak bardzo niezręcznie, jest mi trudno.
A zaskoczę cię, <laughs> byłeś już raz w, jakby po drugiej stronie barykady, byłeś przepytywany przeze mnie podczas wywiadu jako kapitan Respektu. I raz chyba też przez, przez Oskara, a więc dwukrotnie.
Oj, przez Oskara na pewno nie, ale przez ciebie tak, pamiętam. No i w sumie wczoraj prowadziłem swój pierwszy wywiad, także, także oczywiście żartuję, wszystko jest w porządku, dobrze się czuję.
Czyli do trzech razy sztuka dzisiaj będzie w końcu dobrze.
To było bardzo niemiłe jak na pierwszy, jak na pierwszy raport, także odmówię komentarza.
Dobrze. Co nowego? Mamy przede wszystkim mistrza, ale o tym mistrzu może troszeczkę później w naszym programie. W naszym programie. Ci, co oglądają co tydzień, to wiadomo, już sobie odczytali, gdzie o Leśniewskim będzie mowa. O to powiedzieliśmy. No przed nami tak naprawdę już ostatni tydzień rozgrywek. Wiele wiemy, wiele się wydarzyło. Zostało tu już tylko siedem spotkań i tak naprawdę nieliczne rozstrzygnięcia.
No tak, pierwsza liga rozstrzygnięta, druga, druga też, trzecia oczywiście też rozstrzygnięta, zdominowana. W czwartej mamy już rozstrzygnięcie? Chyba jeszcze nie, tam są jeszcze jakieś matematyczne szanse.
To już tak bardzo matematyczne, bo O I R P by musiało dać mecz walkowerem. Agrosfera skomplikowała tę sytuację przegraną z Intelem. No i tutaj ten korespondencyjny pojedynek, o którym wcześniej mówiliśmy, czyli Okręgowa Izba Radców Prawnych Gdańsk kontra Agrosfera i stosunek bramek pomiędzy, pomiędzy tymi zespołami. No legł w gruzach, bo Agrosfera przegrała drugi, drugi mecz w tej drugiej fazie, tym razem z Intelem, także no chyba raczej jednak drugie miejsce.
Chyba tak, a O I R P gra z tego co kojarzę chyba z Griffinsami, także tam raczej nic też nie wskazuje na, na niespodziankę. Myślę, że O I R P podejdzie do meczu i, i, i przypieczętuje sobie to mistrzostwo czwartej ligi.
I będą mogli chłopacy świętować. Tutaj mamy znakomite warunki, chociażby w Ergo na początek takie małe świętowanko można zrobić. Kilka takich e, cykli już przeżyłem, <laughs> także myślę, że ktoś tutaj może też odpalić. E, no dobra, to, to tyle jeśli chodzi o, o nowości. My przechodzimy do e, statystyk tygodnia. O, tak.
Zanim jeszcze powiem o statystykach tygodnia, to gorąco polecamy wywiad twój, Patryk, z Arturem Koluchem, zawodnikiem i sponsorem, jednocześnie prezesem Agrosfery. Bardzo fajny człowiek, bardzo fajna rozmowa między wami się tutaj wywiązała przed kamerą, także no, uchyl rąbka tajemnicy, o czym tam Artur wspominał.
No wspominał przede wszystkim o agrosferze, czyli jego, jego działalności, którą, którą prowadzi od pewnego czasu. No nie będę właściwie wiele zdradzał, warto sobie ten wywiad włączyć i przede wszystkim odwiedzić Facebooka Agrosfery, bo, bo jest to bardzo ciekawe miejsce, właściwie można powiedzieć niedaleko Trójmiasta, także, także śmiało, śmiało sobie można zerknąć.
I przy okazji też naszego Facebooka można odwiedzić, <laughs> jak już będziecie przy Agrosferze.
To to trzeba, trzeba, tego trzeba.
A właśnie, tutaj trzeba, tak, to jest, to jest dobre sformułowanie. Statystyki, moi drodzy. Najwyższe zwycięstwo Hanza P U W, piętnaście do jednego, najlepszy strzelec Filip Śliżewski z P U W, o proszę bardzo. Najlepszy asystent Szymon Hołowienko z Hanzy i najlepszy Kanadyjczyk to również Szymon Hołowienko z Hanzy. Druga liga wygrała statystyki tygodnia. Tutaj w międzyczasie mała, mała rozmowa między nami, dosłownie dwa, trzy zdania, ale to tak było poza kamerą, także nie słyszeliście, bo wycięliśmy to akurat. Drużyna tygodnia. No nie mogło być inaczej. Mamy mistrza Leśniewski na szczycie piłkarskiej Ligi Trójmiasta R-GOL w sezonie zima dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Mistrzostwo w jego historii po raz drugi zdobyte i po raz drugi w hali, także wydaje mi się, że ten zespół po prostu jest na tę halę stworzony.
No zdecydowanie tak. No w tym sezonie na pewno najmocniejszy, chociaż ligi nie zdominował, bo światłość wiekuista tak naprawdę też była bardzo wysoko i do ostatniej chwili, do ostatniej chwili tak naprawdę nie było wiadomo. Gdzieś tam już były przesłanki ku temu, żeby twierdzić, że Leśniewski rzeczywiście, rzeczywiście wygra, bo, bo, bo chyba wygrał w trakcie sezonu dwa mecze ze Światłością i to chyba nawet oba jedną bramką, z tego co kojarzę. Mogę się mylić?
Raczej się mylisz.
Tak?
Właśnie sprawdzam. Powiedziałem raczej. <laughs> Zabezpieczyłem się.
W każdym razie chyba dwa wygrał. Także, także liga na pewno była bardzo ciekawa, no ale co, wygrał, wygrał mistrz.
Wy, wygrał mistrz. Ja tutaj właśnie sprawdzam, jak to tam te pojedynki pomiędzy tymi zespołami wyglądały. Jeden wynik to trzy dwa dla Leśniewskiego, a, a drugi to dwa jeden dla również Leśniewskiego, także bardzo dobrze pamiętasz. To, to wiesz, taka wrzutka z mojej strony i sprawdzałem, czy jesteś przygotowany.
Oczywiście, że jestem przygotowany. Właściwie od rana sobie tak czytałem te statystyki. Dopisywałem sobie to, czego nie pamiętam.
No to jeszcze powiedz yy, datę pierwszego spotkania.
E, może szczęśliwi czasu nie liczą, więc i na daty nie zwracają uwagi, także może nie będę strzelał jednak.
A jestem przygotowany dwudziestego szóstego stycznia się odbył ten mecz. <laughs> Tak, tak, ja czytałem dwa dni już o tym, a nie jeden, także, także wiesz. Yy, no dobra. Yy, Leśniewski to tak naprawdę yy, w hali w tym sezonie połączenie już troszeczkę z Kurendem, bo pojawił się Pajo, czyli Marcin Pazdrąg, pojawił się Błażej Moszczyński. To jest też pewnego rodzaju przygotowanie do wiosny, bo wiemy, że Kurenda się łączy z Leśniewskim na trawę również, także myślę, że ten zespół, no kto wie, może powalczy z Ego o detronizację tego zespołu, no bo Ego już dawno nie oddało korony. Wiemy, że zagra pomimo różnych plotek. Ego się stawi na, na placu boju w sezonie wiosennym. No i może ten Leśniewski w połączeniu z Kurendą coś, coś działa i sprawi jakąś niespodziankę, przedłuży tutaj swoją, swoją dominację w kolejnym sezonie.
No miejmy nadzieję, że tak. Zawsze ta rywalizacja jest potrzebna i, i zawsze rywalizacja jest po prostu mile widziana. No i chyba dostarcza dużych emocji, bo, bo tak na dobrą sprawę dominacja jednego zespołu nigdy nie jest ciekawa dla pozostałych. Fajnie, jak się kilka drużyn bije o mistrza i miejmy nadzieję, że połączenie Leśnie, Leśniewskiego z Kurendą też przyniesie nam tego typu właśnie emocji.
Tak, bo dominacja jednego zespołu powoduje, że, że innym czasami się odechciewa grać i, i, i gdzieś tam ta rywalizacja faktycznie no, na drugi plan schodzi, bo wiadomo przed sezonem, co się wydarzy na szczycie tabeli. Przeczytajmy tutaj może, kto znajdował się w kadrze Leśniewskiego. Maciek Daniluk, Jakub Domżalski, Michał Engler, Jakub Filipek, Kuba Grzywacz, Tomasz Kolberg, Kacper Kos, Dominik Kukowski, Karol Majchrzak, Paweł Mazdrur, Mateusz Mazurek, Błażej Moszczyński, Marcel Niepsuj, Daniel Nocoń, Marcin Pazdron, Kuba Piotrowski, Igor Wójcik, Paweł Zemke. Yy, no co, no tutaj mamy zawodników z ekstraklasy futsalu, mamy reprezentanta Polski w beach soccerze, no to już tak naprawdę creme de la creme.
No creme de la creme to może nie, bo tutaj jest też taka drużyna, ale, ale <laughs> więc może, może słabe porównanie, ale rzeczywiście jest to, można powiedzieć, sama śmietanka.
A to fakt.
Może, może w ten sposób. Nie, nie
To jest truskawka, taki, taki Maciek to jest truskawka na torcie.
wisienka nawet powiedziałbym.
No, ale, ale Haj to mówi truskawka.
<laughs> Truskawka. Tak, nie no, zdecydowanie, zdecydowanie nikt z przypadku, także, także ekipa zdecydowanie solidna i, i myślę, że też dostarczą nam wielu, wielu, wielu pozytywnych wrażeń i naprawy.
To, to też, też jestem tego zdania, natomiast ciekawe, kto jeszcze dojdzie do tego zespołu, bo ja nie wierzę, żeby on tak wyglądał akurat na wiosnę. Myślę, że ktoś już tutaj, przepraszam, jeszcze jakieś duże nazwisko dołączy do, do fioletowo-czarnych, bo to są takie barwy Leśniewskiego. Oczywiście artykuł na naszej stronie o Leśniewskim. Gratulujemy chłopakom. No i zobaczymy, gdzie te nagrody będziemy wręczali, bo tutaj jest mała dyskusja, czy to będzie Ego, czy to też będzie w formie odbioru nagród w sklepie R-GOL. Zbieramy od Was informacje i, i niebawem podejmiemy decyzję, w jaki sposób te nagrody będą dla Was przekazane, do Was przekazane. Leśniewski mistrzem, to jest najważniejsza informacja tego tygodnia. Leśniewski mistrzem piłkarskiej Ligi Trójmiasta R-GOL po raz drugi, po raz drugi w sezonie halowym. A przed nami temat tygodnia. Moi drodzy, temat tygodnia to taki może mniej przyjemny, kwestia walkowerów. To, ten temat chcieliśmy poruszyć z wami, no bo tak naprawdę te walkowery pojawiają się, pojawiają się w sezonie halowym, pojawiały się w sezonach wiosennych, jesiennych, no i ten, no powiem to już tak, <laughs> może to brzydko, ten smród ciągnie się za nami od, od prawie że pierwszego sezonu, chociaż w pierwszym sezonie chyba nie było ani, ani jednego walkowera, dopiero ten walkower pojawił się historyczny w drugim sezonie naszych rozgrywek.
No i co? I rozmawialiśmy o tym przed programem. No jednak chcemy, żeby te mecze się odbywały. Chcemy tutaj doprowadzić do tego, żeby, żeby to spotkanie jednak doszło do skutku. Nawet jeśli zespół ma jakieś kłopoty kadrowe na kilka godzin przed meczem, no to idzie zrobić, idzie pewne ruchy wykonać tak, żeby po prostu ten mecz faktycznie się odbył.
Zgadzam się.
A to już mi tak, że tak powiem, pewne rzeczy się przypomniały. Okej. Okay. A coś więcej rozwiniesz temat?
Nie no, też dodam, no jako z, z punktu widzenia uczestnika też dodam, że na pewno walkowery często psują ducha gry, no drużyny często nastawiają się na to granie, czekają kilka dni na, na to, żeby mogły zagrać mecz, no i, i właściwie są już, że tak powiem, zmotywowane, odpuszczają sobie często granie wcześniej, nawet dzień wcześniej odpuszczają sobie jakieś, jakieś gierki, a potem okazuje się, że właściwie nie ma przeciwnika. No nigdy nie wpływa to dobrze na, na, na zawodników i, i uważam, że jeżeli już coś takiego musi się wydarzyć, to, to fajnie by było po prostu wiedzieć o tym wcześniej, żeby można było zorganizować sobie sparring partnera, a, a, a jeżeli nie, no to zorganizować po prostu kilka, kilka dodatkowych osób, zagrać w pięciu, zagrać w sześciu i po prostu zapytać sąsiada, kuzyna, kuzynkę, sąsiadkę. Zawsze, zawsze będą ludzie grali.
Babcie, dziadka.
No zgadza się dokładnie.
Będzie, będzie przynajmniej troszeczkę śmiechu i humoru tutaj w naszych rozgrywkach, albo troszeczkę więcej. No bo są możliwości, są, są grupy przecież facebookowe chociażby, gdzie, gdzie ktoś bardzo chętnie pewnie by przyszedł i, i pograł z wami, jeśli te kłopoty kadrowe macie, a być może was również wspomoże w jakimś kolejnym meczu, okaże się świetnym zawodnikiem i będzie was wspomagał tak naprawdę w całym sezonie. No nie chcemy tych walkowerów, dlatego musicie się pilnować, bo w kolejnym sezonie te kary wzrastają, a więc kara finansowa, kara ujemnych punktów no będzie, będzie wyższa, jedna i druga, to już teraz możemy powiedzieć. Także po prostu no, kara musi, musi mieć taki skutek prewencyjny troszeczkę, ma zapobiegać temu, żeby się właśnie takie sytuacje nie, nie przydarzały.
No tak, i tutaj, żeby była jasność, to zupełnie nie chodzi o to, żeby, żeby zespoły miały płacić, tylko, tylko że tak powiem, ta kara ma, e, potencjalna kara, mam nadzieję, że nie będzie miała miejsca, ona ma motywować do tego, żeby jednak na boisku się pojawiać, nie zabierać e, radości przeciwnej drużynie, jednak, jednak po prostu grać.
Dokładnie. Będziemy was szukać na mieście i siłą będziemy was zaciągać na boisko w razie czego po prostu. <laughs> Siłą taką perswazji, może troszeczkę gdzieś tam tą, tą, tą karą finansową, to będzie ta nasza, nasza siła. No czasami tak trzeba, jak, jak nie można słowami, to trzeba po kieszeni, mój ojciec zawsze wspomina.
Zgadzam się.
Także moi drodzy, yy, szukajcie tej informacji, bo, bo niebawem pojawi się ona, jaka to yy, też kara będzie przewidziana za walkowery, ale nie chcemy yy, tych walkowerów widzieć, nie chcemy tych meczów bez walki oglądać, w zasadzie no nie oglądać, bo ich nie ma, yy, ale nie chcemy ich po prostu mieć w naszej lidze. Yy, także róbcie po prostu wszystko, żeby z szacunku chociażby do rywala, może już do naszej pracy już nie musicie, dobra, odpuszczamy, okej, ale z szacunku do, do rywala przychodźcie na te spotkania i róbcie wszystko, żeby one faktycznie yy, się odbywały. My się już żegnamy. Dziękuję Ci pięknie za ten debiut. Pocisz się coraz bardziej?
<laughs> Nie?
<laughs> Ale zastanawiałeś się dosyć długo, okej. Okay. Kamień z serca, rozumiem.
Zaskoczyłeś mnie tym pytaniem. Mówiłeś, że będziesz miły.
Cały czas jestem, przynajmniej staram się. Zresztą to jest takie subiektywne odczucie, które, wiesz, ty, ty może inaczej odczuwasz tego typu rzeczy, jak, jak ktoś ma być miły dla ciebie. No ja...
Tak, ostatnio pewna osoba powiedziała nam przecież, że atmosfera jest miła, ja już nie muszę. Także, <laughs> także rzeczywiście masz rację, przepraszam.
<laughs> O, to, tak, z tymi przeprosinami już też <laughs> odpuścimy, ale może kiedyś będziemy do tego nawiązywali. Moi drodzy, kłaniamy się nisko. Z nami był debiutant Patryk Łania. On będzie również za tydzień, będzie za dwa tygodnie, za trzy. To jest dobra informacja, zła jest taka, że ja też będę z nim, także musicie się pilnować. No i co? Zapraszamy wszystkich oczywiście też na ostatni tydzień rozgrywek w Ergo Arenie. Dwa dni, wtorek, czwartek, bodajże we wtorek trzy mecze, w czwartek kończymy czterema spotkaniami. No i co? I potem wskakujemy już na dwór. A nie, przepraszam, to już nawet w międzyczasie, bo w poniedziałek są sparingi już pierwsze, siódmego marca, także jeśli ktoś by chciał pooglądać mecze już na zewnątrz, to siódmego i dziewiątego marca gramy na A W F-ie między dziewiętnastą a dwudziestą drugą w środę i między dwudziestą a dwudziestą drugą w poniedziałek. Łącznie trzydzieści ekip gra w sparingach, także jest tutaj w czym wybierać. Myślę, że wiele ciekawych spotkań przed sezonem będzie można obejrzeć. Jeszcze raz się kłaniamy nisko i do zobaczenia za tydzień.